Siemka, w tym odcinku próbuję przejść grę, gdy każdy kolejny skok jest wyższy od poprzedniego. Czy uda mi się to zrobić? Oglądajcie do końca. Dobra, więc jak to działa? Czy jak ja skoczę? Nie, normalnie jest. Aha, Jump Boost to dostaję? I co? I Jump Boost 2, Jump Boost 3. Aha, to już wiem, o co chodzi. Dobra, tylko żebym zaraz se nie nabił do kosmosu. Dobra, najpierw sobie pójdę zebrać drzewo. Dobra, skopmy się pod ziemię. I wykopmy 4. <laughs> Dream. Bye dream. <laughs> Dobra. Co? To się tak da w ogóle? Chyba kamień z tego wyjdzie, nie? Taki zwykły kamień. Dobra, spalmy sobie drewniany kilo, bo nie jest nam potrzebny. Czemu spację klikam? Jaki ze mnie ułom. No to tak muszę zabrać. Patrzcie, już taki jest jump boost, że nawet go nie numeruję. Pomijmy tą część, gdzie po prostu przepalam żelazo lub kopię jakieś rzeczy i przedostańmy się już tam, gdzie trzeba. O, kolejne żelazo.
Ej, tam cave większy jest. Idę tam. <gasps> Jak ja teraz stąd wyjdę? Dobra. Poświęcę się dla ludzkości. Ile tam jest kratek? Musiałem wykonać ten niemożliwy skok. Nie! Uhuhu. Nie, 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 skacz, skacz, skacz. Teraz skacz. Uhuhu. W końcu ten wysoki skok coś w ogóle pomógł. Po raz pierwszy coś pomógł. Zapomniałem o tym skoku teraz też. Jestem ułomny. No. Naprawdę. O. No zatłukli się. Ile tam jest obsydianu? Nie! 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 Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, zjem co mam pod ręką. No, zapomniałem skoku. To tam skopać. I uważać, żeby nikt mnie tutaj nie strzelił, żaden szkielet przypadkiem. Nie, muszę mieć diaksy, bo z tego co wiem, to się nie wydobie żelaznym. Z tego co słyszałem, nie wiem, czy tak jest naprawdę, ale z tego co słyszałem, to tak jest i wolę nie ryzykować, patrząc, czy tak jest, czy tak nie jest. Bo wiecie, jeden obsydian mniej zawsze, a to dużo do kopania. Czy są tu gdzieś diamenty? <gasps> Jezu, odruchowo spację kliknąłem. I dobrze, tu jest woda. Na razie nie widzę nic.
Dobra, wezmę sobie to. Tam to już się w ogóle coś zaczęło palić. Nie! Nie! O kurde, o co się tam zahaczyłem? Ja bardzo dziękuję, że nie umarłem. Mam dwa serduszka, jakbym teraz umarł, ja bym się nie pozbierał. Muszę skoczyć. Nie!